Zieloni występowali, tylko nie w sprawie ekologii. A pedałów. Jak słowo honoru. Wie pani, taki
Od 18 czerwca trwa w Europie marsz dla Europy wolnej od GMO. Rozpoczęło się to wszystko w Berlinie i ludzie idą 1000 kilometrów do Brukseli, żeby przekazać właśnie w dniu dzisiejszym o godzinie 13 w Parlamencie Europejskim deklarację warszawską, która została podjęta w tym roku w maju poprzez właśnie producentów i tych, co się zajmują żywnością ekologiczną, dobrą żywnością. To była deklaracja podjęta po to, żeby starać się Europę zachować od GMO.
Gdyby was było z 1,5 tysiąca i przeszlibyście się tą ulicą i tą ulicą, to by pan marszałek tu był, wszyscy by byli.
Nasza kukurydza polska, która została wysłana do Szwecji, została tam przebadana na obecność GMO, ponieważ była deklarowana jako wolna od GMO. I się okazało, że niestety zanieczyszczenie jest tak wysokie, że nie przyjmą od nas tej kukurydzy. Czyli nasi producenci tracą rynki zbytu. To już się dzieje. Wzrost zachorowalności na nowotwory, alergie jest zdecydowanie miał związek ze spożywaniem coraz większej ilości modyfikowanej żywności. Przypadki sepsy też są związane ze spożywaniem genetycznie modyfikowanej żywności. A powiem panu, że konsumenci nie wiedzą, ile tego spożywają na co dzień.
Też władzą. Tak, no właśnie, oni mogą właśnie poprzeć, nie? Powinni przynajmniej.
A słuchajcie, nie ma marszałka. Ale chcemy do sekretariatu zdać pismo. Możemy, nie?
Jak będzie wręczany, może pani to na chwilkę.
Dzień dobry. Czy dotarła wiadomość, że będziemy dzisiaj przekazać na ręce pana marszałka deklarację warszawską w sprawie GMO?
Nic, żeby...
Drogą mailową zostało to.
Oczywiście drogą mailową jak najbardziej, właśnie wpisywałam to pismo do Państwa.
Tak?
Dopiero.
To możemy złożyć, bo jak rozumiem, pana marszałka nie ma.
Mhm. No nie ma pana marszałka.
Ale możemy złożyć, zostawić, tak?
Może zastępca jest.
Bardzo proszę, jak najbardziej, oczywiście.